Ała, moja głowa.
Co jest?
Co tu się dzieje? <gasps> Co? Co to? Co to jest?
Ej, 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 ej.
E, gdzie my jesteśmy? Czekaj, nie, czekaj. Odejdź, odejdź, tak. Trzymaj odległość ode mnie.
Co ty jesteś?
Trzymaj odległość. Co to?
Co?
Co to za tabliczki?
Kim? Co to jest? Co jest?
O, o, odejdź, ej, odejdź, odejdź, odejdź.
Czy jest jakaś, nie wiem, randka w ciemno? Nie, z nim?
Nie.
Nie, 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 nie.
Przecież, wiesz, przecież, przecież, przecież ja w nocy byłem z ładną dziewczyną, a co, co ty tutaj robisz?
O, ode, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. O.
O, e, czekaj, co to za tabliczki są? E, e.
Mm, w końcu mi się udało.
Ha?
Jesteście zdani na siebie. No dalej chcę popatrzeć, jak giniecie, ha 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 ha.
Jak to na ciebie? Nie. Ja z tobą nie mam zamiaru żyć.
Le, le.
Ja chcę mówię...
Wiesz co, ty tu siedź, ja idę, nara.
Nie, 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 nie. Czekaj, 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 czekaj. Trzeba spracować, nie? Musimy jakoś stąd wyjść, nie? Ty.
E, taka mała łamigłówka, pod nieprzydatnym jest wskazówka miłego umierania.
Co? Dobra, pi...
Git?
Chyba. E! Nie, no.
O, jest git.
Idź pierwszy. Jak coś to mnie ratuj, nie? Co to woda jaka?
E, nie idźcie w dół.
Nie.
Albo idźcie, ha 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 ha.
Ej, weź mi, weź mi, ej, czekaj, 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 czekaj.
Ale to, le, le, lepiej nie idź, chodź, chodź tamtą, chodź tam.
Czekaj, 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 ej, weź mnie walnij, może to coś głupi sen, proszę walnij mnie. Ała, ała. Nie, czemu się nie obudziłem.
Chodź w tamtą, lepiej tam mi ta lawa trochę głupio wygląda. Ale tu chyba słyszę zombie. Jest tabliczka, jest tabliczka. Moja litość nie zna granic. Już idźcie i radźcie sobie. Jest wolność!
Tak, udam się od ciebie razem. Tak, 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 odejdź, ja idę pierwszy, odejdź, ja idę pierwszy, odejdź, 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 odejdź.
Jest. Do lasu.
A, a, tak, tak. Jak do lasu, co? Czekaj, nie, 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 nie.